Znajdujemy się w Katowickim Centrum Onkologii. Świętujemy dzisiaj pierwsze sto operacji robotycznych w ciągu pierwszego roku użytkowania robota Da Vinci. Jest to innowacyjny sprzęt, który daje lepsze efekty leczenia dla pacjentów. Pacjentki mają mniej powikłań, mniejszą utratę krwi, jest szybki proces hospitalizacji i to pozwala dojść pacjentom szybko do zdrowia. Tak, do tej pory mówimy tylko i wyłącznie o pacjentkach, ponieważ operowaliśmy pacjentki z rakiem trzonu macicy. Ale rozwijamy się, idziemy do przodu, szkolimy kolejne cztery zespoły ekspertów i będziemy operować też pacjentki, pacjentki i pacjentów z rakiem jelita grubego.
To było moje marzenie i jakby tego nie ukrywam, że jakby zakup robota i możliwość operowania na nim to było moje marzenie. Natomiast powiem szczerze, że nawet nie doceniłem, jak, jakie to jest, jakie to jest dobre narzędzie. Ja myślałem, że jest dobre, dobre, ale powiedzmy sobie po pierwszych operacjach było wow, to jest, to, to jest więcej niż dobre. Eee, nie chcę, żeby wyszło, że takie achy, ochy, bo to nie o to chodzi, ale powiedzmy sobie, możliwości, które daje ten, ten system, naprawdę są tak kolosalne. Właśnie chwilę temu był tutaj ordynator, nie wiem, czy Państwo zauważyli, zamieniliśmy tylko dwa słowa, bo robił, robił właśnie operację laparoskopową chwilę temu, dlatego się spóźnił i powiedział: Daniel, kurczę, ja dawno laparoskopii nie robiłem, bo robiłem coś czasem na robocie i kurczę, jakoś tak słabiej widać na tej laparoskopii, jakoś to tak gorzej było widać. No to pokazuje mniej więcej, jak, jak, jak to się człowiek przyzwyczaja do tego dobrego, tak? Pierwsze wrażenia też, myślałem, że będzie trudniej, jakby, w sensie, że ta nauka tego systemu, to trzeba się nauczyć troszeczkę, przestawić głowę. Poszło łatwiej niż się spodziewałem.
A nie spotkałam się w Polsce nigdzie z taką opieką, z takim podejściem. Po dwóch dniach po operacji ja już chodziłam na nogach, ja już byłam, z... funkcjonowałam normalnie, już pociągiem wracałam do domu. Także, że nie ma się czego obawiać, naprawdę. Taka opieka, że stres ze mnie zszedł zupełnie. Lekarzy wszystkich poinformowali, na czym to będzie polegać, jak to będzie wyglądało. Każde nerwy, każdy ten, to mijało w sekundę po opiece takich lekarzy. Życzyłabym sobie taką opiekę w całej Polsce, ale niestety tak nie jest.